Okej, moi drodzy, dzisiaj mamy kolejny odcinek z newsami dotyczącymi Skibidi Toilet. Mamy datę wydania odcinka dru- drugiej części, także zobaczymy.
Toilet fans, in this video I will talk about the release date for Skibidi Toilet
Okej, czyli będziemy mówić o, no tak jak wspomniałem, o dacie wydania premiery drugiej części.
sixty-eight Part two and discuss some theories about the next episode.
I teorie tutaj są, no okej, niech będzie.
Before we begin, press like, subscribe, and turn on notifications so you don't miss my latest video.
Ja też zachęcam do lajkowania i subskrybowania.
So guys, from the looks of it,
Mamy też nowego Discorda, link w opisie, w przypiętym komentarzu i bio do kanału, w biogramie.
we are going to see some very interesting things in the next part. Many theories are spreading in the Skibidi Toilet community. Many people, including me, speculate that in the next episode, we might see the Astro Duo come into the scene
To znaczy tak, e, też wiecie, w pierwszej części e, Skibidi Toilet sześćdziesiąt osiem było zaspoilerowane właśnie ten gościu U F O, toaleta. E, natomiast ten gościu tutaj, nie wiemy jak go nazwać, chwytak toaleta czy coś, nie wiem jak go nazwać, na razie nie znamy prawdziwej nazwy. Natomiast co było ciekawe, to jego szczypce leżały w jakimś tam odcinku, już nie pamiętam gdzie, więc wychodzi na to, że on został zniszczony albo w jakiś sposób uszkodzony.
and fight
Bo ta jego ręka, te szczypce gdzieś leżały. Nie wiem, czy to nie było w odcinku, gdzie się pojawił pierwszy raz e, czarny głośnik. Tak mi się wydaje. Ale mogę się mylić, tylko musicie... Tak mi się wydaje, na razie tego nie sprawdzę.
with the Titans. It's
Ale niewątpliwie jest szansa, że oni się pojawią. Na pewno w tym odcinku będzie, będzie, będziemy mieli jakby widok z tego bunkra na sto procent.
most likely happening because of that fan-made episode from Spider-Rund. The second theory tells us that we will most likely see the scene from inside the toilet base.
Nie, no to na pewno, a można dwie, te dwie rzeczy naraz mieć przecież, nie?
And I think this is a more logical theory than the Astro Duo one.
No to jest najbardziej prawdopodobne. Jest już nowy odcinek od Doom Studio? Zaraz sprawdzimy.
Because guys, as you can see, the Astro Duo are already enemies of the toilets, so at this point, they might team up with the Alliance for fight with G-Man and Scientist Toilet.
Nie wąt-, nie, to, to mi się nie trzyma kupy. Ja wątpię, żeby jakiekolwiek Skibidi Toilet, które nie byłoby kontrolowane, przyłączyłoby się do sojuszu. To jest totalnie niemożliwe.
Another theory suggests that we are going to see a new Alliance race in the Skibidi Toilet series. This theory might be true, but it's probably not going to happen in Skibidi Toilet sixty-eight Part two. It will likely happen in future episodes, and I think the new race might be Computer Man.
Nowa rasa, czyli tu by się pojawiła nowa rasa? No słuchajcie, no szczerze to nie wiem.
Now let's discuss the release date.
Ciężko, ciężko jakby ten...
So guys, Skibidi Toilet episodes usually come out on a seven-day time period, and five days have already passed since Skibidi Toilet sixty-eight
No jeżeli odcinek byłby co siedem dni, powróciłby do tego schematu kalendarza Boom, to by było mega fajnie. Ja bym się bardzo cieszył, natomiast wiecie jak jest. No myślę, że dziesięć dni teraz to jest taka typowy, typowy, słuchajcie, jakby czas tego.
Part one was released. If the episode follows the previous release pattern, Skibidi Toilet sixty-eight Part two probably gonna release on tenth December.
dziesiątego? Ja obstawiam, że to będzie później.
We just have to wait a little longer, guys. What do you think? Write your theories in the comments. See you in the next video.
Moim zdaniem będzie to nieco później, słuchajcie. No bo tak, sprawdźmy sobie to. Ja sobie to sprawdzę. I tak, słuchajcie, jak wejdziemy sobie na, na ten, na, na, na odcinek najnowszy Skibidi Toilet, to mamy pięć dni temu i to było drugiego grudnia. Czyli teoretycznie jutro powinien pojawić się odcinek, nie? Natomiast obstawiam, że będzie to dwunastego grudnia. dziesięć dni będziemy czekać na to. No chyba że ten odcinek będzie krótki i wtedy, wtedy mógłby być. No, jakby było co siedem dni, to bym się nie pogniewał, ale mm, no ciężko, ciężko raczej będzie, słuchajcie, ciężko będzie raczej, żeby ten odcinek był wtedy. No bo, bo jednak Boom długo pracuje. News jest taki, że jakby Boom cały czas, Boom cały czas jakby jest w tym programie, jak on się nazywał? S F, S F M Maker? Jakoś tak. On cały czas jest w tym programie. Więc moim zdaniem istnieje szansa, że, że będzie odcinek. Tak, tak. Właśnie w tym momencie widzowie mi piszą, że Boom cały czas robi ten odcinek. On jest online w tym momencie, jak to ja nagrywam, on tworzy. Więc być może, być może będzie tak, że będziemy mieli odcinek, słuchajcie, już jutro, albo na przykład dziesiątego grudnia. Byłoby fajnie. Natomiast taki maksymalny termin to jest dwunastego grudnia moim zdaniem. No ale to, to mogę się mylić oczywiście. <clears throat> Okej, moi drodzy, teraz przejdziemy sobie do waszych teorii, jak zwykle. Pierwsze co mamy teorię od usera. Mam teorię, że głowa fałszywego G-Mana to głowa Astro z odcinka pięćdziesiąt trzy. Zobacz, to naprawdę ona. Naprawdę? Myślicie, że coś takiego jest? Głowa Astro z pięćdziesiątego trzeciego odcinka. Sprawdźmy to. No dobra, jestem na odcinku pięćdziesiątym trzecim i wy mówicie, że tutaj jest teoria, że to jest jego głowa. Chociaż mi się wydaje, że raczej nie.
No jak? Serio? To nie jest podobne ani trochę. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że raczej nie. No dobra, ale sprawdźmy kolejną. Naukowiec sam zrobił teleportację, bo T V Man by uciekł teleportacją i kropka. Czy tak by było? E, tak szczerze mówiąc, to, to nie. Mo- może było tak, że po prostu Tytan w jakiś sposób, wiecie, nie Tytan, tylko naukowiec w jakiś sposób. Bro, dziś na live będzie tylko Skibidi Toilet? Nie, będą różne rzeczy. Wiecie co? Słuchajcie. Wydaje się, że po prostu mógł zostać T V Man schwytany. On się może w jakiś sposób zamknięty do jakiegoś klatki z polem siłowym, z którego nie mógłby się wydostać teleportacją. I przez to w jakiś sposób, wiecie, została jakby została jego zdolność ukradziona. I przez to na- naukowiec znalazł sposób, żeby teleportować Skibidi Toilet. Może tak być, nie? Bo to nie jest powiedziane, bo T V Man też może się w jakiś sposób zostać złapany, nie? Natomiast no, natomiast tutaj z tą teorią to głowa G-Mana to Astro z odcinka. Nie, nie jest to strasznie, pod, w ogóle to nie jest podobne. Więc wydaje mi się, że raczej nie. Zresztą jak wy uważacie? Napiszcie też w komentarzu, co o tym myślicie. Ale moim zdaniem to raczej nie do końca pasuje. Natomiast tak jak mówię, z tą teleportacją może być tak po prostu, że rzeczywiście został schwytany ten T V Man, albo po prostu została jego głowa i z tej głowy jakoś czytali te dane, nie? Jak teleportować się, tak mi się wydaje. No ale mogę się mylić oczywiście.